Dobra, tutaj z tyłu to światło to jest o taka lampa, nie? Rodzina numer 2, 4, 5. <coughs> Wylotek od południowej strony. No dobra, to tak. To tak. <coughs> No, tu wylazły towarzyszki i tak zostały. To jest właśnie o to. Dobra, liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i tutaj 9. No to teoretycznie to by było na 6, nie? Folia jest no mocno wilgotna. Nie ma co ukrywać. Także tu temperatura też jest. No ja po tym zabiegu to <clears throat> wysunę te wkładki. Tutaj też parka taka zrobiona. Niby, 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 ale to widać niewiele daje. No dobra. Rzut oka na dennicę. Tutaj jest ta moja lampka, nie? O, tam pszczoła lata, widzę. Wokół niej. No dobra. To kładziemy. O tak mniej więcej. No i jedziemy. No nudny film. Raz, dwa. Tu jest. Tu jest. Dobra. Powrót karetki. Przesunę. Ok, tutaj coś więcej, nie? Na pewno zabieg zadziałał. To nie ma wątpliwości. Natomiast no, nie jest to podejrzanie <laughs> nieistniejący osyp. Co naprawdę to by postawiło mi lampkę kontrolną. Ale ten osyp też nie jest jakiś taki tragiczny. Nie? Tu coś... Nie, tu nic nie ma. No i tutaj końcówka.
No niestety nie mam na tyle dobrego sprzętu, żeby nagrać to w skali makro, potem przybliżyć. Dobra, mietła. Nie brzozowa. Te brzozowe to sobie kupię do podmiatania tych rodzin. Takie za testem. Dobra, wyczyszczone, nie? No to idziemy dalej. Tu trzeba to zamknąć. O, tu jakiś pajączek widzę. Siedzi na ulu. Dobra. <clears throat> Tu jeszcze obciążnik. A, bo zamykam. No dobra, to już zamykam. Okej, dobra. Bo w sumie to co to, 10 to będzie. Dzisiaj mamy środę, czwartek, piątek, sobota, niedziela, 4. No to będzie 7. 7 dni. Dobra, potrzymam jeszcze zamknięte. <coughs> Z ciekawości, żeby, bo tak ten środek to on działa właśnie 7 dni około mniej więcej. Z tego najwięcej to właśnie leci po trzeciej dobie. Czyli to tak można powiedzieć, że dzisiaj. Rodzina 2, 4, 6. Rodzina szósta. <coughs> Przepraszam. Wylotek jest od strony północnej. No i szukajmy pszczół. Tu na ściance pojedyncze niedobitki. No mogę to policzyć teoretycznie. O tutaj tak, nie? No bo tak się to robi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9. Minus 2. To temperatura mogłaby być rano, to byłoby bardziej wiarygodne, no ale to ja mam 40 km. Nie sądzę, że się mylę. To jest bardzo wiarygodny pomiar siły rodziny do zdolności przezimowania. Trzeba odjąć dwie uliczki od tych rachunków. Dobra, rzut całości wkładki. No każda wkładka jest inna. Dobra, tutaj dajemy dłutko. I zobaczcie, że nie ma tych bruzd od sklepin. Czyli czerw jest, no bo jest folia wilgotna, ale nie ma go tak dużo. Tak naprawdę.
No dobra, to lecimy. Leży, nie? Trup, pokot. Dobra, powrót karetki. Tutaj przesuńmy na krawędź. I jedziemy. I jedziemy. O, tu coś więcej. Pierońsko skuteczne i za grosze. W ogóle waroza to nie jest żaden problem. Większym problemem jest, gdzie wywieźć pszczoły i komu miód sprzedać. No ale na zdrowym nikt nie zarobi. No to żeby był zdrowy, to pierw musi być głupi. Żeby był, przepraszam, chory, to pierw musi... Żeby nie był zdrowy, o, inaczej. To trzeba go najpierw ogłupić. I ma wierzyć w bzdury. Wtedy łyka wszystko niczym pelikan. Ja w ogóle przepraszam, jak się ktoś poczuje obrażony.